Mówię wprost.
No cześć, Aniu.
Cześć Magda.
Yy, dzisiaj chciałabym porozmawiać o świętach. Zaskoczę cię. To zupełnie inaczej niż wszyscy. <laughs> Bo właściwie to tak sobie myślę, że yy, rozmawiamy o tych trudnych tematach, które mogą się pojawić yy, przy stole, ale są też tematy teoretycznie łatwe, czyli yy, na przykład życzenia, no i co jeszcze? Można by było komuś za coś podziękować, przeprosić w najlepszym już w ogóle, no bo święta to czas pojednania też, przynajmniej teoretycznie w takiej, w takiej tradycji. W ogóle jakie wrażenie na tobie robią życzenia, które dostajesz i że wesołych świąt i sukcesów i w ogóle tam sukcesów w pracy i w życiu osobistym. O, moje ulubione, już takie najbardziej bezosobowe ze wszystkiego, co można usłyszeć.
Mm. Okej. Ja akurat, y, znaczy cieszę się, że ktoś w ogóle tam coś napisał, więc akurat, y, wiesz, tam jakoś, może tam, nie wiem, nie czytam zębami. Natomiast sama dla siebie y, od pewnego czasu, może przez to, że jakoś staram się, jakoś staram się tak bardziej świadomie używać słów i świadomie bardziej oddawać intencje, lubię, no rzeczywiście życząc, naprawdę poczuć to, że życzę. Że chciałabym, żeby to się komuś przytrafiło. I zauważyłam, że jak tak mówię, wiesz, to te życzenia jakoś inaczej z tej paszczy wychodzą. One są jakieś takie, nie wiem, takie prawdziwsze i może nie, na pewno nie brzmią sztampowo. Są jakieś takie bardziej aktualne, dopasowane do ludzi. I ja pamiętam też jeszcze z takich większych wigilii, czy, czy no tak, z większych wigilii, że to jest ten taki moment, gdzie właśnie już wiadomo, o kurde, zawsze tak myślałam, o Boże, nie, opłatek, o nie, o nie, o nie, trzeba będzie teraz wszystkim coś życzyć. Że to było takie dla mnie trochę krępujące, bo no właśnie to tak jakby tak, taki kod, w którym się umawialiśmy, że dobra, to ja ci coś tam powiem, ty mi też coś tam powiesz i dobra, jemy opłatek, idziemy do stołu, nie? I prezenty. Nie, że to było takie dość powierzchowne. I ja bym tak powiedziała, że no naprawdę, tak się naprawdę zastanowić, czego ja życzę tej osobie, co chciałabym, żeby się wydarzyło. Tak jakby nadać, wiesz, słowom pierwotne znaczenie. Podobnie z podziękowaniem. A to nie tylko, wiesz, na Wigilię, nie? Czy tam na święta, ale to jest też fajne, że nawet na szkoleniach o tym mówimy, że komuś dziękujesz za coś, typu dziękuję, że yy, nie wiem, dziękuję, że możemy się spotkać. Jak to powiesz tak o i nic nie dodasz, to jest takie, no wiesz, jednym uchem wejdzie, drugim wyjdzie, no w zasadzie, no okej, no, taka sztampa. Ale tak, takie no, tak o, ola, ola, nie, tam wiesz, szału nie ma.
Sztuczna uprzejmość taka wręcz. Mhm.
Ale jak do tego, do, wiesz, jeszcze dodasz to, że no właśnie, ale tak naprawdę to dlaczego ja mu dziękuję, że my się spotykamy?
I może się pojawić taka myśl przykładowo, że dziękuję mu, że się spotykamy, bo akurat temat, który mam dzisiaj do załatwienia, jest naprawdę tak newralgiczny, że zrobienie tego przez telefon czy przez maila będzie trudniejsze. I wtedy, jeżeli bym to powiedziała, załóżmy, Panie Marcinie, dziękuję, że mogliśmy się spotkać, bo temat, który mam dzisiaj, jest na tyle newralgiczny, że zrobienie tego przez maila i przez telefon po prostu byłoby trudniejsze.
No wiesz, no to mi od razu nasuwa takie dwie, przypomina mi dwie książki właściwie. Jedna ważna książka to jest Znajdź swoje dlaczego, chyba dużo, dużo osób o tym słyszało, a drugi to jest podręcznik reklamy, który mówi o tym, żeby zadać zawsze pytanie dlaczego. Ja już nie mówię i co z tego, chociaż właściwie to się mówi co z tego, <laughs> ale dlaczego. I w momencie, kiedy sobie zadajemy to pytanie dlaczego, to zawsze docieramy do takiego głębszego sensu i z tego wynika, co mówisz, że to jest, że ty też sobie zadajesz to pytanie, tak? Dlaczego po prostu, dlaczego ja chcę to powiedzieć w ogóle?
Tak, no tak. Tak, tak. I wiesz, bo mnie się tak zdaje, że może inaczej. No, jako małpy gdzieś tam w ewolucji, tak, wypracowaliśmy sobie tą umiejętność porozumiewania się i, i fajnie jest tak jakby obrać to z jakiegoś konwenansu i naprawdę wrócić do takiego pierwotnego znaczenia, nie wiem, intencji i słów i przywołać to, bo to bardzo upraszcza w ogóle to, co się mówi.
Łyse.
To zyskuje taki nasz bardzo charakter intensywny, czyli wiesz, że ty będziesz mówić bardzo po swojemu, ja będę mówić bardzo po swojemu. I to też traci na takiej miałkości, nie? Takie mam poczucie, że się staje takie znaczące po prostu.
Z drugiej strony <clears throat> czasami mam wrażenie, że wiesz, że chyba się trochę boimy egzaltacji, zwłaszcza w przypadku tych podziękowań i trochę nam one nie, nie przechodzą przez gardło.
Okej. No wiesz co, tak, no, ale egzaltację mówisz teraz na przykład o, o świętach czy o zawodowych?
No, bo dziękuję ci, bo co... Znaczy wiesz co, że mm, ja w ogóle mm, na początku tego roku założyłam sobie słoik wdzięczności.
No znam to, tak.
Czyli, no właśnie, no i wkładam tam różne karteczki za rzeczy, które, z których się cieszę, za które jestem wdzięczna i tak naprawdę w tym słoiku jest dużo o relacjach, bo ja jestem wdzięczna tym osobom, które, z którymi mam przyjemność po prostu, nie wiem, obcować, spotykać się, pracować czy cokolwiek. Ja jestem po prostu im za to wdzięczna, bo wiem, że świat jest pełen różnych ludzi i z nie wszystkimi chciałabym, a z tymi bym chciała i mam możliwość, tak? I, i, i mogę, i, i czuję tą wdzięczność autentycznie.
Ale głupio jest mi powiedzieć, słuchaj, naprawdę jestem ci wdzięczna, że zaprosiłeś mnie na tą imprezę, bo się czuję tak, jakbym, wiesz, robiła z siebie, że żeby ten ktoś nie myślał, że, że jakoś tak się umniejszam, tak, że na zasadzie jestem fajna, to mnie zaprosiłeś, a nie, że ty jesteś fajny, to mnie <laughs> zaprosiłeś. Nie wiem, czy, wie, czy rozumiesz, o co mi chodzi.
Tak, tak. Znaczy próbuję zrozumieć, nie, nie jestem tobą, więc jakby wiesz, nie, nie odbieram tego tak w ten sposób, ale, ale ja bym właśnie podziękowała. Znaczy ja bym właśnie do tego namawiam.
Czy takie zwykłe dziękuję, tak, ale...
Właśnie więcej niż, nie?
<clears throat> Mhm.
Dziękuję plus. Tak jak jest pięćset plus, to dziękuję plus. Żeby, chodzi o to, że dziękuję, to jest stan wdzięczności, czyli odczucie, czyli można powiedzieć korona tego drzewa, o którym czasem mówię na szkoleniu. A powód, dla którego dziękuję, ten korzeń tego podziękowania, z czego on wynika? Dziękuję, bo co? Bo co? I to dopiero napełnia, jakby wypełnia to słowo w znaczenie, prawda? Bo jak bym powiedziała tak samo, jakbym powiedziała komuś, yy, fajne to.
Nie, no chyba tak, już widzę to, bo tak, bo od razu się staje...
Nie? Nie? To to jest za mało. Ewentualnie fajne to, bo coś tam, coś tam, albo lubię cię, bo coś tam, coś tam. Wtedy zamieniamy zwykłą chwilę na chwilę niezwykłą, nie?
Teraz jak sobie przypomnę, przy, przypomnę właśnie te podziękowania, przed którymi tak się o, tam gdzieś zacięłam, gdybym powiedziała dziękuję, że mnie zaprosiłeś na tą imprezę, bo miałam okazję poznać twoich znajomych, którzy po prostu są świetnymi ludźmi, była po prostu świetna, dobra energia, którą się czuło i, i no po prostu tak, czułam się fantastycznie. To brzmi zupełnie inaczej chyba, nie? Niż po prostu...
Tak. Tak, bo to wiesz, takie wydaje mi się, że podziękowanie czy przeprosiny i tak dalej, że to jest tylko takie, wiesz, przepraszam, tam dziękuję, to jest takie jakby, wiesz, lapidarne bardzo. Jakby nie wiadomo, co się pod tym kryje, nie? To nie jest pełna intencja, ale jeżeli dołączę do tego pełną intencję, to to może zyskuje na znaczeniu. To tak samo jak z życzeniami. Jak życzę komuś, słuchaj, no nie wiem, załóżmy, życzę ci wszystkiego najlepszego. Okej, a to jest dość ogólne pojęcie, nie? Ale wiesz, można to spróbować jakoś skonkretyzować. Co to znaczy dla mnie najlepszego? To znaczy co? Zawsze tej najlepszej muzyki i najlepszych książek z kotem na kolanach? Co to znaczy najlepszego? Wiesz, nie? Tak, no nie wiem, my nawet mówimy, wiesz, na szkoleniu, że ten moment, kiedy my dzielimy się swoją myślą z drugą stroną, to to jest, to, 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 to są, to, to jest takie narzędzie do pogłębiania relacji z drugim człowiekiem, obojętnie czy to jest zawodowo, czy to jest prywatnie.
Hmm?
Podzielisz się sobą, swoją myślą, pokazujesz coś, jakiś kawałek o sobie.
Znaczy czu, czuję to, tak? Bo rzeczywiście w tym, w tej sytuacji chyba pokazujesz trochę to, jak widzisz tą osobę, tak? Co jest dla niej charakterystyczne na przykład w twoich oczach, czyli pokazujesz też, że poświęciłeś jej uwagę po prostu.
No.
I to chyba o to chodzi w tych, w tych życzeniach.
Żeby były.
No, tak mi się wydaje, wiesz, nawet to jest fajnie też takie ćwiczenie w ogóle dla własnej głowy i dla takiej uważności, dla przytomności w ogóle.
Mhm.
Żeby nie wyjść z tego automatu, że jeśli życzę i piszę teraz, bo pewnie większość to może przez Messengera czy na Facebooku, nie wiem. Jeśli to będę pisać, to się tak naprawdę zastanowić, mając tych konkretnych ludzi przed, przed sobą, nie? Wyobrażając sobie, czy ja tak naprawdę im życzę, nie? To jest fajne ćwiczenie właśnie na to, żeby nasycać to, co mówimy, znaczeniem. Tak, i potem możemy absolutnie rozciągać to na każdą dziedzinę życia i to, to, to naprawdę ma znaczenie.
Mhm.
Wiesz, że ja nad lekarzom to mówię. Naprawdę, zaczęłam to mówić lekarzom, bo jeżeli idę do lekarza, a tak mi się zdarzyło, że no, musiałam, musiałam, musiałam pójść coś tam skontrolować zdrowotnego i, i była lekarka, która była, no, no zrobiła na mnie olbrzymie wrażenie, bardzo pozytywne.
Mhm.
Bardzo pozytywne, bo nie zatrzymała się na, na, na standardowej procedurze, tylko zrobiła coś tam jeszcze od siebie i wykazała się dużą troską.
Mhm.
To ja podziękowałam za to, bo sobie pomyślałam, czy ktoś jej o tym powiedział. Nie wiem, ale ja na pewno jej to powiem, nie? Bo tak sobie pomyślałam, no ja, to, ja, ja w tym momencie tak myślę, to ja się chcę podzielić tym. Ja widziałam, jak to dla niej było, wiesz, jakie to było ważne.
No nie, no fantastyczne. No, w zasadzie to...
Nie? I ja myślę, że właśnie tak, wiesz, to są takie te, ma- mówi się o tym, tak są te ma- małe akty, to jakoś tak nazywają. Small act of, acts of kindness, chyba tak to czy uprzejmości, przepraszam, akty uprzejmości.
Mhm, tak, dokładnie. Mhm.
To są, wiesz, takie drobne rzeczy, które gdzieś tam można y, zrobić, to nic nas to nie kosztuje, no naprawdę. Oczywiście też nie po to, żeby się komuś podlizywać, tylko jeżeli naprawdę myślę, to, tak, to i tamto, to powiedz, bo ona się może nie domyśleć. Nie?
No a jak jest miło, nie? Jednak jak ktoś tak powie.
No, to coś zmienia, naprawdę. To, to, to może to też wynika z tego, że no wiesz, u nas na szkoleniach jest to taka bardzo, bardzo to, to, ten silny taki imperatyw, że my pytamy rzeczywiście o opinię. Nie tylko o szkoleniu, ale też co uczestnicy sądzą o tym, jak trener to prowadził.
Mhm.
I, i na przykład jak słyszymy coś takiego, oj, mnie się bardzo podobało.
Mhm.
Okej, niby super. Ale ja bym chciała wiedzieć więcej, dlaczego. I zawsze pytam, podobało się, bo? Nie? Bo wtedy to, na, no, wiesz, ludzie to naprawdę nasycają wtedy znaczeniem. I ludzie, jak wiesz, to się opowiadają później, to, to czasami pokazują takie aspekty, na które byś nie wpadła. Nie?
Nie no, super, super się dowiedzieć właśnie, jak, jak to ktoś odbiera, myślę. Mhm.
Ale można też to wywołać. Można też zapytać, wiesz, nie wiem, na koniec Wigilii pani domu, która się, wiesz, urobiła popachy razem z panem domu, który się również urobił popachy, bo, bo mam nadzieję, że się, że się wspierają, to zawsze mogą na koniec zapytać, prawda, rodzinę, Co tam sądzisz, Basiu i Kaziku, o tym, jak nam wypadła Wigilia w tym roku, jak to zorganizowaliśmy, prawda?
Nie no, ja tu mam rym. Co tam sądzisz, Kaziku, o naszym karpiku?
O właśnie, dokładnie. Wiesz, zamiast się później zastanawiać, czy ten Kazik z tą Basią jak wyjdą, czy, czy nie będą całą drogę obgadywać, tak, na naszej Wigilii. Zawsze można na koniec zapytać, a co wy tam sądzicie, nie? Więc my oczywiście możemy, zachęcam do tego właśnie, wiesz, żeby dzielić się tym, co naprawdę myślimy z innymi, jeżeli to jest naszym zdaniem ważne i, i gdzieś jakoś takie, nie wiem, zrobi robotę, ale też domagać się opinii, nie? Żeby się tam nie, nie, nie utknąć w domysłach, nie?
No tak, nie no, o tym, o tym właśnie zgadywaniu, co ktoś myśli, to, to rzeczywiście często mówimy, tak, że to nie ma sensu, zgadywanie, kręcenie filmów, tylko pytamy. Ale fajne jest właśnie to, że wiesz co, chyba często rzeczywiście rozmawiamy o tych trudnych kwestiach, o tym, jak to wyrzucić z siebie, że ktoś był B i w ogóle, a tutaj mm, dzisiaj, dzisiaj od drugiej strony, tak, żeby mówić o tych rzeczach dobrych i, i ciepłych i, i wyrażać wdzięczność, więc tak, to też jest, to też jest mówienie wprost.
No tak. No tak, bo wiesz, to nie muszą być wielkie, wiesz, słowa, na których oprze się przyszła cywilizacja, nie? To mogą być proste słowa, na przykład to, że ja, ja osobiście, jako Anka Romaniecka, jestem tobie, Magda, wdzięczna za to, jak prowadzisz te podcasty i że wiesz, masz jakąś taką czułą i, i opiekuńczą rękę, tak, gdzieś tam nade mną i nad tym, co, co ja robię, bo ja nie ogarniam, nie umiem w internety. I za to ci jestem wdzięczna, bo jeszcze robisz to w sposób, który jest miły. Nie? Tak widzisz.
Tylko uprzedziłaś mnie, <laughs> widzisz, uprzedziłaś mnie, bo ja też Ci chciałam podziękować, Aniu, że razem robimy te podcasty.
Tak.
Twoje doświadczenie jest no po prostu jak krynica. Bardzo dużo się dzięki temu uczę. Myślę, że moje życie się stopniowo też zmienia, bo mówiąc szczerze, miałam dużo zahamowań w tym, żeby mówić od siebie, mówić wprost i być moim, być swoim takim wewnętrznym szefem, który sobie zadaje pytanie, czego chce i po co coś <laughs> mówi, po co coś robi w ogóle. <laughs> Więc, więc też Ci za to dziękuję. Bardzo dużo wniosłaś przy tej, przy okazji naszej współpracy do mojego życia.
No, dziękuję. Ja też dziękuję. Także widzisz, no, właśnie to jest to, nie? Bo jakbyśmy tak tego nie, tematu nie wyciągnęły, to być może byśmy też nie wiedziały, co dokładnie o tym, o tym myślimy, nie? Bo ja teraz robię w podcastach, nie?
<laughs>
Patrz.
No to teraz już wiemy. <laughs> Dziękuję Ci, Aniu.
Dzięki bardzo. No na razie.